Słowa Ewangelii według świętego Marka. Po swym zmartwychwstaniu wczesnym rankiem, w pierwszy dzień tygodnia, Jezus ukazał się najpierw Marii Magdalenie, z której przedtem wyrzucił 7 złych duchów. Ona poszła i oznajmiła to jego towarzyszom pogrążonym w smutku i płaczącym. Ci jednak, słysząc, że żyje i że ona go widziała, nie dali temu wiary. Potem ukazał się w innej postaci dwom spośród nich na drodze, gdy szli do wsi. Oni powrócili i obwieścili pozostałym, lecz im też nie uwierzyli. W końcu ukazał się samym 11, gdy siedzieli za stołem, i wyrzucał im brak wiary oraz opór, że nie wierzyli tym, którzy widzieli go zmartwychwstałego. I rzekł do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Oto słowo Pańskie. Te święta paschalne były dla uczniów inne. Dotychczas, gdy gromadzili się, by świętować Paschę, świętowali, było to takie wielkie święto życia. Gromadzili się wśród, czy w rzeczywistości tradycji wielowiekowej, by świętować wyjście z Egiptu, by świętować Paschę anioła śmierci przez Egipt, który ukarał tych, którzy zabijali, a ocalił dzieci narodu wybranego. Gromadzili się, by świętować uratowanie życia, gdy przeszli przez Morze Czerwone. Gromadzili się, by świętować życie, ale ta Pascha była inna. W wydarzeniu tej Paschy oni doświadczyli śmierci. Oni widzieli, jak ich mistrz został zdradzony. Oni widzieli, jak ich mistrz został niesłusznie skazany na śmierć i zabity jak złoczyńca. Ta Ewangelia odzwierciedla w bezpośredni sposób to, co oni czuli. W te święta Paschy oni się napatrzyli na niesprawiedliwość, na przemoc władzy, na przebiegłość, na siły interesów, które są w stanie zniszczyć wszystko, żeby się tylko w mieszku zgadzało. Oni się napatrzyli na to wszystko i w takim stanie emocjonalnym siedzieli w tym wieczerniku zamknięci. I gdy inni przychodzili i mówili, że Jezus zmartwychwstał, to każdy z nich w pewnym sensie mówił: ja już nic nie chcę słyszeć, ja już mam wszystkiego dość, ja swoje już widziałem.
Ten stan emocjonalny odzwierciedla nas, <clears throat> którzy bardzo często przeżywamy różne trudne sytuacje życiowe i mówimy, ja już nic nie chcę słyszeć. To, co trzeba, ja już zobaczyłem. Doświadczyli swojej kompletnej niemocy i bezradności. I nagle przychodzi Jezus i pyta się ich, dlaczego nie wierzycie, dlaczego nie potraficie przejść siebie samych. I pyta się, dlaczego jesteście oporni, dlaczego nie dajecie się poprowadzić. Ale to zderzenie było potrzebne. Ich niemoc i moc Boga. I co się dzieje? Z tą mocą mają iść i głosić Ewangelię. Oni już zawsze będą wiedzieli, że sami z siebie, czy tylko po ludzku, czy tylko w jakiś taki zewnętrzny sposób nie są w stanie nic zrobić. Zdławi ich świat. Jest moc Boga. I jak będą wiedzieli, że sami z siebie nic nie mogą, ale na Jego słowo, Jego mocą, w Jego obecności idą i głoszą Ewangelię. I o to w tym wszystkim chodzi. My też mamy w swoim życiu różne doświadczenia życiowe. Czasem naszą religijność przeżywamy jak Wigilię Narodzenia Pańskiego, taką słodką jak kutia, a czasem przeżywamy naszą codzienność gorzką jak mirra, podana Jezusowi przed śmiercią. Czasem tak jest, ale ma się okazać moc Pana Boga. To jest też Pascha. Pascha ma to do siebie, że ona wcale nie musi być łatwa i lekkostrawna, ale ma być wydarzeniem Pana Boga w naszym życiu. W tym też jesteśmy jako wspólnota Kościoła, który idzie dalej, który dzisiaj żegna swojego papieża. Wczoraj w tym obrzędzie zasłonięcia twarzy, ta modlitwa, która temu towarzyszyła, że twojej twarzy tu na ziemi już nikt nie będzie oglądał, ale niech twoja twarz będzie opromieniona Bogiem tam. Stało się coś innego we Franciszku, poszedł dalej i Kościół pójdzie dalej. Mamy być paschalni, mamy być otwarci na moc Pana Boga i z tą mocą Pana Boga iść i głosić, tak jak powiedział. Amen.